Stęskniona za kolorowanką do niej powracam i dzisiaj wybrałam stronę 15. A żeby ją pokolorować, potrzebuję bardzo dużo kolorów, więc przygotowałam sobie moje markery i zaczynamy kolorować Tianę. Ale jeśli znacie tę serię, to wiecie, że Tiana ostatecznie nie będzie na ilustracji, bo oczywiście jest to magiczna kolorowanka, więc mimo tego, co widzimy na początku, nie będzie to samo na końcu. Tak jak wspominałam, dość dużo kolorów jest tu potrzebnych. Nawet jest to chyba jedna z najbardziej bogatych w kolory ilustracji, ale na szczęście te kolory nie opierają się tylko na brązach i szarościach, jak często to tutaj bywa. Także dobieranie kolorów nie było tutaj aż tak skomplikowane i kolorowało mi się bardzo przyjemnie. Dajcie znać, czy udało Wam się zgadnąć, jaką postać koloruję. A tutaj możecie zobaczyć już efekt końcowy. I jest to postać z animacji Wielka Szóstka. Na końcu tabelka ze stronami pokolorowanymi, dajcie znać, która następna.